W celu rejestracji na portalu www.megalerie.pl klikamy lewym przyciskiem myszy na Załóż konto w prawym górnym rogu ekranu. Następnie trzeba wypełnić formularz rejestracyjny, który jest podzielony na dwie części. Dane firmy z lewej strony oraz dane użytkownika z prawej. Wszystkie pozycje oznaczone symbolem czerwonej gwiazdki są polami obowiązkowymi, które trzeba wypełnić w celu pozytywnego przejścia procesu rejestracyjnego. Warto podkreślić w tym miejscu dwie rzeczy. Hasło, które będziemy używać do logowania się na nasze konto na portalu, powinno zawierać bądź litery i cyfry, bądź duże i małe litery. Oraz akceptacja regulaminu, z którym powinni się Państwo zapoznać przed rejestracją na portalu megalerie.pl. Po wypełnieniu wszystkich pól klikamy przycisk Zarejestruj. Jeśli proces rejestracji został rozpatrzony przez system pozytywnie, na ekranie powinien pojawić się komunikat o otrzymaniu na e-mail podany przy rejestracji wiadomości z linkiem potwierdzającym lub anulującym rejestrację na portalu. W tym miejscu trzeba podkreślić, że wiadomość może dotrzeć po kilku minutach oraz że może pojawić się w folderze spam. Po kliknięciu na link potwierdzający rejestrację na portalu, na ekranie powinien pojawić się komunikat o potwierdzeniu rejestracji. W tym momencie obsługa portalu zweryfikuje dane podane przy rejestracji. Jeśli wszystko przebiegnie pomyślnie, osoba otrzyma na skrzynkę pocztową podaną przy rejestracji informację o możliwości zalogowania się na portalu megalerie.pl.